Witam, moi drodzy, witam w Karpaczu. Kurczę, coś tu światło jest nie najlepsze. Sekundkę. Może tak. Ola, moi drodzy, ola, ola. Przyjechałam na konferencję stomatologiczną Akademii Dawsona. Co to jest, spytacie wy, i co ja tutaj robię? Przyjechałam tutaj, żeby prowadzić jogę przez 2 godziny przez cały weekend. Pozostały czas mam wolny. Jestem z bratem i jego już żoną, moją przyjaciółką. <laughs> Przyjaciółka też ma wolny czas, a brat tutaj przyjechał właśnie też na kurs i będą tutaj się szkolić, że tak powiem, i świętować 5. rocznicę. Nie wiem dokładnie 5. rocznicę czego, muszę zapytać. Akademii Dawsona, coś tam, że współpracują z Akademią Dawsona. Kurczę, widzicie, ja nawet nie wiem dokładnie, co oni tutaj robią. Wiem, że jest kurs stomatologiczny i jakaś tam rocznica. Ja się dowiem i wam o tym opowiem. A więc tak, do mojej dyspozycji góry, hotel, basen, spa, siłownia. Jestem na wakacjach. Ja mam lepszy widok. Ha! <laughs> Ja mam lepszy widok, wiesz, niż wy. Nie chciałam sprawiać wam przykrości, ale no niestety tak jest. Fu, w końcu. Idziemy coś zjeść, nie wiem, jakąś pizzę. Jak to się nazywa? Restauracja Albero. Idziemy tam. Super, dziękuję bardzo. Najedzone. Wypiłyśmy. Teraz będziemy spacerować, oglądać to, co jest dookoła.
Wyszłyśmy na jakąś górę. Było bardzo stromo, ale widok jest oszałamiający. Tak się mówi? Oszałamiający. Przepiękny widok. Teraz się ogarniamy na, chciałam powiedzieć na wesele, <laughs> na kolację. Ja już jestem gotowa. Idę po Daszkę, nie wiem, gdzie tam Alex jest. Zobaczymy, zobaczymy, jak to u was wygląda, dentyści. <laughs> Zobaczymy, jak dentyści imprezują. Na razie nie wiem, co mam powiedzieć, moi drodzy. Wszyscy tu piją, jedzą i na razie się wstydzę do kogoś podchodzić i rozmawiać, ale zobaczymy. Jeszcze na pewno więcej się dowiecie, jeszcze na pewno wam więcej opowiem, ale nie teraz, nie teraz. Witam, moi drodzy, już jestem po prowadzeniu jogi. Mam cały wolny dzień. Już jestem po śniadanku, więc myślę, że ogarniam się na basen i lecimy na basen. Tylko wezmę oczywiście GoPro. Tylko się przybiorę. Moment.
Teraz pójdziemy do sauny. Ja nie wiem, jak się korzysta z sauny i w ogóle co tam się robi. Ja tam byłam tylko raz, jak byłam dzieckiem, więc idziemy zobaczyć. <laughs> Sauna ziołowa. 70 gradusów.
Mnie chwalili.
Gorąco! Jestem ciekawa, czy moja kamera w ogóle wytrzyma tą temperaturę. To jest śnieg. My nie wiemy, po co to, ale Daszka wymyśliła, że to pewnie po to, żeby wycierać sobie twarz. Słona woda.
O, погнали.
Klas, 28 gradusów. Łaźnia parowa. No.
Все, заходим.
Dawaj. A tak dziwnie, ja nie mogę, ciężko oddychać. Ta pierwsza była najlepsza, ta 70 stopni. Chyba tu wrócimy, pochillujemy trochę. Fuh, ale ta łaźnia parowa to ciekawe, ciekawe uczucie. Jeżeli nigdy nie próbowaliście, polecam. A teraz prysznic i na obiadek. Dobra, sytuacja jest taka, że chciałyśmy pójść podjechać tam wyciągiem na górę, na Śnieżkę albo chociażby gdziekolwiek podjechać. Się okazało, że do wyciągu musimy jechać samochodem przez około godzinę, więc nam się to nie opłaca, samochodu nie mamy, więc pójdziemy pieszo po prostu patrzeć, co to jest ładnego, nieładnego w okolicy. Dobra, wróciłyśmy ze spaceru, teraz będziemy odpoczywać i my z wami się zobaczymy dopiero wieczorem, jak wyjdę na kolację i opowiem wam, raczej nie ja, tylko właśnie popytam doktorów, dentystów, którzy mają firmę, którzy mają gabinet w Poznaniu, stomatologia Stankowscy i Białach, którzy tak naprawdę organizują te wszystkie kursy z Akademii Dawsona.
Zaraz wam pokażę najlepszych organizatorów tego wyjazdu, tego kursu.
Jezus, nawet... Ty już będziemy na tym.
Chciałam poprosić, żebyś mi opowiedziała troszkę kilka słów w ogóle, co tutaj się dzieje, co tutaj świętujemy i dlaczego w jednym miejscu jest tak dużo dentystów.
A czy generalnie wszyscy teraz piją, więc nie wiadomo, czy wstaną na jogę, którą ty prowadzisz tak znakomicie. Słyszałam tylko ze słyszenia, bo niestety nie wstałam. A spotkaliśmy się tutaj dlatego, że jest pięciolecie Akademii Dawsona w Polsce. Jest to firma, którą prowadzę razem z Przemkiem i z moim bratem Robertem i uczymy w tej firmie dentystów z całej Polski nie tylko, jak prowadzić pacjenta kompleksowo, czyli jak sprawić, żeby pacjent miał piękny uśmiech przez całe swoje życie i jak leczyć pacjenta z trwałymi efektami, podchodząc do niego holistycznie. No i właśnie świętujemy to pięciolecie Akademii Dawsona. <laughs> A na co dzień leczymy pacjentów kompleksowo, tak żeby mieli piękne uśmiechy w Stankowscy i Białach Stomatologia w Poznaniu. I jest tutaj nasz cały zespół, bo zawsze rozwijamy się wszyscy razem po to, żeby doskonale leczyć pacjentów.
To jest najlepszy gabinet w Poznaniu. Polecam. Też tam robiłam zęby.
Staramy się, mamy znakomitych lekarzy. Właśnie między innymi jest nim doktor Alex, jest to brat.
Mój brat, tak jest.
Tak, więc zapraszamy. I ponieważ jest to dla nas naprawdę ważne wydarzenie, to wynajęliśmy fantastyczną osobę w postaci Lilki, żeby przeprowadziła dla nas warsztaty jogi. Więc dzisiaj rano były warsztaty jogi, jutro będą rano warsztaty. Ludzie byli bardzo zadowoleni, także dziękujemy Ci bardzo, Lilka.
Bardzo mi miło, dziękuję.
No my dziękujemy. Mua.
Dziękuję.
Liluś, kocham cię, zawsze będę cię kochać i będę przychodzić na twoje treningi. Mua.
Cóż, warto podsumować ten przepiękny wyjazd. W pierwszej kolejności chciałabym podziękować stomatologii Stankowscy Białach za to, że zaprosili mnie tutaj poprowadzić jogę. Naprawdę spędziłam super czas, poznałam świetnych ludzi. Dziękuję Wam za to bardzo. Ten wyjazd dał mi nie tylko odpoczynek, nie tylko dał mi możliwość poznać nowych ludzi, ale poznać samą siebie tak naprawdę, bo ja, wiecie, na pewno jak oglądacie mój kanał, to wiecie, że ja lubię bardzo podróżować, lubię podróżować na dziko, <laughs> czyli z plecakiem, autostopem, z namiotem, taki minimalny komfort po prostu i w taki sposób, w takim, tak można powiedzieć, dorosłym wieku ja odpoczywam pierwszy raz, bo gdzieś tam jeździłam z mamą all inclusive i te sprawy, ale to nie to, to nie to. <laughs> Tak, żeby pójść do spa, na saunę, na basen, chillować sobie, patrzeć na takie piękne widoki. Nigdy bym nie pomyślała, że coś takiego może być odpowiedni dla mnie, odpowiedni odpoczynek, ale naprawdę te 2 dni mnie zregenerowały i to bardzo. Jeszcze raz dziękuję stomatologii Stankowscy Białach. Na pewno jeszcze o nich usłyszycie. Mam kilka ciekawych pomysłów. Widzimy się niedługo, niedługo.